Przez dziesięciolecia obraz wczesnośredniowiecznej słowiańszczyzny był budowany wokół tego, co spektakularne i łatwe do zauważenia w ziemi. Broni, militariów, śladów konfliktu i ekspansji. Tradycyjna archeologia, koncentrując się na bogato wyposażonych grobach i przedmiotach związanych z męską aktywnością, nieświadomie utrwaliła wizję przeszłości jako świata napędzanego siłą, wojną i przemocą. W tej narracji fundament codziennego przetrwania osad, praca wykonywana nieprzerwanie, bez widowiskowych kulminacji, pozostał niemal niewidoczny. Dopiero rozwój bioarcheologii, badającej ludzkie szkielety jako biologiczne archiwa życia, pozwolił przesunąć punkt ciężkości z artefaktów na ludzi i ich ciała. Kości nie są nieme. Zachowują w sobie ślady obciążeń, przeciążeń i długotrwałych nawyków ruchowych. Zmiany zwyrodnieniowe stawów, asymetrię szkieletu, przebudowy przyczepów mięśniowych czy modyfikacje kręgosłupa nie opowiadają historii bitew, lecz historię powtarzalności, codziennych ruchów wykonywanych tysiące razy przez całe życie. Analiza tych markerów stresu biomechanicznego nie pozwala wskazać jednej konkretnej czynności, ale umożliwia porównywanie wzorców obciążeń między grupami i właśnie tu zaczyna się inna opowieść o wczesnośredniowiecznej pracy. W wielu populacjach słowiańskich widać, że kobiece szkielety częściej noszą ślady długotrwałego, wytrzymałościowego obciążenia stawów obwodowych i obręczy barkowej. Wzorce te są zgodne z życiem opartym na powtarzalnych czynnościach wykonywanych dzień po dniu, bez wyraźnych przerw regeneracyjnych. Centralnym elementem tej codzienności było przetwarzanie zboża. Mielenie na żarnach, szczególnie starszego typu, mniej wydajnych, stanowiło konieczność niemal każdego dnia i mogło zajmować kilka godzin, aby zapewnić mąkę dla całego gospodarstwa. Był to ruch wymagający zaangażowania ramion, barków i tułowia, a jego wieloletnie powtarzanie pozostawiało ślady w układzie kostnym. U części kobiet obserwuje się asymetrię rozwoju kończyn górnych oraz wczesne zmiany zwyrodnieniowe stawów łokciowych i nadgarstków, które są zgodne z intensywną pracą manualną o charakterze rotacyjnym i naciskowym. Do tego dochodziła gospodarka wodna. W realiach wczesnośredniowiecznej osady dostęp do wody oznaczał regularne przemieszczanie się do rzek, strumieni lub studni. Noszenie ciężkich naczyń z wodą wielokrotnie w ciągu dnia generowało znaczne obciążenie osiowe kręgosłupa oraz stawów biodrowych. W populacjach kobiecych częściej notuje się zmiany w obrębie kręgów, które mogą być zgodne z długotrwałym przeciążeniem mechanicznym, choć ich etiologia pozostaje złożona i wieloczynnikowa.
Nie są one prostym dowodem jednej czynności, lecz częścią szerszego obrazu życia pod stałym ciężarem. Codzienność kobiet była także pracą w pozycjach wymuszonych. Pielenie ogrodów, zbieranie roślin, obróbka lnu i innych włókien roślinnych wymagały długich godzin spędzanych w przysiadzie, klęczeniu lub głębokim pochyleniu. Na kościach kończyn dolnych i w obrębie stawów kolanowych oraz skokowych spotyka się zmiany, które są zgodne z nawykowym przyjmowaniem takich pozycji przez znaczną część życia. Te ślady nie mówią o jednej pracy, lecz o rytmie dnia, w którym ciało nieustannie dostosowywało się do wymagań otoczenia. Na ten obraz nakłada się biologia niedoboru. Analizy izotopowe kości i zębów, a także nieswoiste markery stresu rozwojowego, takie jak hypoplazja szkliwa czy zmiany w obrębie oczodołów, wskazują, że życie wielu kobiet przebiegało w warunkach chronicznego obciążenia fizjologicznego. Dane te nie pozwalają na proste wnioski o gorszym jedzeniu, lecz są zgodne z hipotezą, że w okresach niedostatku to właśnie kobiece organizmy częściej ponosiły biologiczny koszt utrzymania wspólnoty poprzez ciążę, laktację, intensywną pracę i ograniczoną regenerację. Nawet czynności postrzegane jako lżejsze, takie jak tkactwo, w rzeczywistości oznaczały wielogodzinne utrzymywanie napięcia mięśni pleców i ramion przy pionowych warsztatach tkackich. Każda tkanina była efektem setek tysięcy powtarzalnych ruchów, które nie pozostawiały po sobie spektakularnych artefaktów, lecz zapisywały się powoli w strukturze ciała. Kiedy więc patrzymy na wczesnośredniowieczną osadę, powinniśmy widzieć ją nie tylko jako przestrzeń rzemiosła i wymiany, lecz jako mapę nieustannego kobiecego ruchu. Od żaren do paleniska, od źródła wody do ogrodu, z dzieckiem noszonym przy ciele i ciężarem drewna lub naczyń w rękach. Ta praca, ciągła, rozproszona i biologicznie kosztowna, tworzyła zaplecze energetyczne całej społeczności. Bez niej żadna wyprawa wojenna, żadna ekspansja ani żaden polityczny projekt nie mógłby się utrzymać. Uznanie tej niewidzialnej pracy nie jest gestem ideologicznym, lecz konsekwencją rzetelnej analizy danych. Bioarcheologia nie obala mitu przeszłości jednym odkryciem. Robi to powoli, poprzez setki szkieletów, na których zapisano codzienną determinację ludzi pozbawionych imion. Wśród nich kobiety wczesnośredniowiecznej Słowiańszczyzny jawią się nie jako postacie drugoplanowe, lecz jako filar biologiczny i ekonomiczny wspólnoty, silne, wytrzymałe i obciążone ponad miarę.
Ich heroizm nie miał formy bitewnej chwały, miał formę powtarzalnego ruchu, bólu stawów i życia podporządkowanego przetrwaniu innych. Zostań z nami jeszcze chwilę, bo mamy bardzo ciekawą informację redakcyjną. Rzetelne, rozszerzone opracowanie tego zagadnienia znajduje się w naszym e-booku poświęconym jednej dobie z życia wczesnośredniowiecznych Słowian. Publikacja jest efektem wielomiesięcznej pracy analitycznej, krytycznej lektury źródeł archeologicznych, bioarcheologicznych i antropologicznych oraz ich konsekwentnej syntezy. To nie jest literacka fabularyzacja ani popularna opowieść historyczna. To rekonstrukcja oparta na danych, często niewygodnych, surowych i pozbawionych romantycznych uproszczeń. Pokazujemy codzienność taką, jaka była, obciążającą biologicznie, powtarzalną i brutalnie realną. E-book można otrzymać na dwa sposoby. Poprzez subskrypcję największej strony w Polsce poświęconej życiu Słowian na Facebooku, poprzez jednorazowy zakup w naszym sklepie. Linki do strony Facebook oraz do sklepu z e-bookiem znajdują się w opisie oraz w przypiętym komentarzu.